Cały ten warsztat, wszystkie te płyty OSB, co wiszą na ścianach, na nich wiszą narzędzia, są właśnie przyklejone na klej mocarny. Cała filozofia.
Ten klej dedykowany jest do każdego produktu. Spróbujcie przykleić listwy podłogowe. Nie mamy obawy, że przewiercimy jakiś przewód. Wiele osób wierci kołki rozporowe. Po co? Spróbuj mocarnego.
Aplikujemy na cokolwiek, co chcemy przykleić do płytek, to jest kilka sekund i sprawa załatwiona.
Do tego jeszcze jest uszczelniacz z tej samej firmy, czyli spoinowanie dwóch elementów, na przykład plastiku, kamienia, obojętnie. Zaletą uszczelniacza jeszcze jest to, że można malować. Zestaw mocarny rewelacyjny, polecam każdemu.